Świeże ryby w ladzie Kaufland. Do 7 maja pstrąg tęczowy 3,19. Dorsz atlantycki 7,39, leszcz złoty 89. Makrela 2,29. Łosoś 7,29. Pstrąg wędzony 3,69. Pomysł na łososia w cieście francuskim ze szpinakiem. Szpinak rozmrozić i dobrze odsączyć. Ser pleśniowy pokroić na kawałki, wymieszać z serkiem śmietanowym i szpinakiem, całość doprawić pieprzem, solą i gałką muszkatołową. Ciasto francuskie rozwinąć i podzielić na 4, wysmarować masą. Łososia umyć, osuszyć i podzielić na 4 porcje. Na każdym kwadracie ciasta umieścić kawałek ryby. Oddzielić żółtko od jajka, brzegi ciasta posmarować białkiem. Prostokąty ciasta zwinąć i docisnąć brzegi, wyłożyć na blaszę z papierem do pieczenia. Żółtko wymieszać z łyżką wody, posmarować ciasto z wierzchu. Umieścić w piekarniku rozgrzanym na 200 stopni, piec 25 minut. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani serią przepisów na naszym kanale. Jeśli spodobał Wam się dzisiejszy materiał, zostawcie komentarz. Udanych zakupów!